Fran, w pierwszej kolejności gratulacje za awans historyczny. Zagramy o coś naprawdę niesamowitego. No ale to jest oprócz tego, że dzisiaj okupione wielką walką całej drużyny, to także twoją kapitalną bramką. Ty pokazałeś już nieraz w Rakowie, że potrafisz takie bramki strzelać. Jak to się robi w takim ważnym meczu, w, taki, w takim ukropie, upale znaleźć siłę, żeby tak uderzyć piłkę?
A nie wiem, to jest, to jest trening przez całe życie, to nie jest trening przez tydzień albo dwa tygodnie. Więc po prostu uderzyłem i, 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 i no fajnie, bramka, super.
Fran, jesteś jednym z zawodników, którzy są najdłużej w całej drużynie i widzisz ten...
Jestem najdłużej.
Jesteś najdłużej. Jesteś, widzisz, obserwujesz tą drużynę, jak ona dzisiaj zostawiła tu serce, jak walczyła, jak wzniosła się na wyżyny w takim trudnym, w takich trudnych warunkach. I co czujesz, widząc, jak, jak chłopaki walczą na boisku?
Widzę naprawdę bardzo mocną drużynę, która, która jest mądra, która potrafi grać o coś, o coś wielkiego i dzisiaj to pokazaliśmy. Myślę, że zagraliśmy bardzo mądry mecz i, i na końcu udało się wygrać i, i po prostu walczymy o, o coś wielkiego.
Franiu, przed meczem o tym za bardzo staraliśmy się nie rozmawiać, ale jak oceniasz ten ukrop, ten upał, który tutaj był? Jak się gra w takich warunkach? Czy twoim zdaniem bardzo ciężko?
Bardzo ciężko, to jest, to był naj, najcięższy mecz w mojej karierze, więc ta wygodność po prostu nie da się, nie da się odjechać tak po, po dwa, trzy, trzy sprinta to jest bardzo ciężko.
To droga do raju wiedzie przez takie piekło jak tutaj, czy w Baku. I teraz oby udało się jeszcze ten ostatni krok wykonać. Gratulacje jeszcze raz, Fran, powodzenia.
Dziękuję bardzo.
Dzięki, Fran.